To pierwsze spotkanie było bardzo wartościowe spotkanie, gdyż tematem spotkania były przede wszystkim konsultacje, które tam na tym terenie od dwa tysiące dziesiątego roku się odbywają. Ich wynik właściwie jest takim wynikiem kluczowym dla wojewody i dla Rady Ministrów, bo przez pięć lat i wojewoda, i Rada Ministrów dawała negatywne opinie, które kończyły się tym, że miasto Rzeszów w przypadku tej gminy nie mogło się powiększyć. Dobrze wiemy, że determinacja mieszkańców naszych gmin jest tak ogromna i też głęboko wierzymy, że wyniki konsultacji będą wzięte pod uwagę i zakończymy tę sprawę tak, jak zakończyły to dla siebie chociażby gmina Trzebownisko. I tutaj również my będziemy udawać się do wojewody opolskiego i do premier pani Beaty Szydło, żeby tą sprawę rozstrzygnąć, jeżeli głos naszych mieszkańców będzie na nie dla powiększenia Opola, a tak głęboko wierzymy, że będzie.
Ponieważ te konsultacje trwają w tej gminie pięć lat, ale w pozostałych gminach trwa już to dziesięć lat, ten teren jest po prostu w permanentnej wojnie między sobą. To jest cały czas niezadowolenie społeczne z jednej i z drugiej strony. Jak nam opowiadali włodarze tej gminy, pan wójt, właściwie zaczynają konsultacje i za chwilę jest kolejny wniosek i ponownie zaczynają konsultacje. Tak trwa to od dziesięciu lat. Gmina pół roku funkcjonuje na, powiedzmy, w miarę rozsądnych zasadach. Kolejne pół roku to jest staranie się o to, żeby konsultacje znowu przeprowadzić, żeby zapytać się mieszkańców. I tak trwa to od dziesięciu lat. Współpracy pomiędzy Rzeszowem a gminami ościennymi praktycznie nie ma w ogóle żadnej. W tej gminie, w której myśmy właśnie byli, proszę sobie wyobrazić, że jest nawet swoja własna komunikacja miejska, właściwie wiejska. Tam kiedyś była aglomeracja rzeszowska, z której Rzeszów wystąpił. ZIT-y robią poprzez nowy twór Rzeszowski Okręg Funkcjonalny, gdzie tak naprawdę jest trzynaście gmin i przewodniczącym jest burmistrz jednej z tych gmin. Nie ma tej współpracy. Ja bym bardzo chciał po prostu, żeby ta sytuacja rzeszowska, braku tej współpracy nie była przenoszona na nasz teren, który do tej pory taką współpracę bardzo solidną miał. Ponieważ pojawiają się te same jak gdyby argumenty, je słyszeliśmy z ust również pana prezydenta, które pojawiają się tutaj. A więc y, na przykład powinniśmy być przyłączeni do miasta Opole, bo tutaj pracują nasi mieszkańcy w Opolu, ponieważ nasze dzieci chodzą tutaj do szkoły. Drodzy Państwo, no kto dzisiaj jeszcze, jeżeli to ma być argumenty dla wojewody czy dla ministra, kto dzisiaj jeszcze uwierzy w tego typu rzeczy, czy skłoni się ku takim argumentom? Nie możemy dzielić tego społeczeństwa. Proszę zapytać sobie, nie wiem, właściciela Karolinki, czy on uważa, że my, nie wiem, robimy gorsze, mniejsze zakupy, czy tak samo zależy im na mieszkańcach Opola, jak Mieszkańcach tych wsi czy gmin ościennych. My współpracujemy. Proszę zapytać pracodawcy w Opolu, czy źle pracują pracownicy z tych gmin? Co zrobiliby ci pracodawcy, gdyby nie dopuścić tych pracowników do Opola przy pięcioprocentowym bezrobociu w Opolu? No nic by nie zrobili. Taka retoryka odbywa się w Rzeszowie i taka retoryka odbywa się u nas. Jest to bardzo niebezpieczne, dlatego że nie ma silnego Opola bez silnych gmin ościennych i nie ma silnych gmin ościennych bez silnego Opola. My musimy to sobie powiedzieć. Tylko i wyłącznie współpraca. To jest taki sam rynek ludzi również, rynek zakupowy, rynek pracy. sto dwadzieścia pięć tysięcy w Opolu, sto dwadzieścia pięć tysięcy w powiecie opolskim. Tam ta y, współpraca została kompletnie zaniechana. Kompletnie zaniechana. I nie chciałbym, żeby za pięć siedem lat, kiedy to tak będzie ciągle trwało, również tu w tej naszej małej ojczyźnie, gdzie doskonale się czujemy, w Opolu również. Nie należy robić z przeciwnika powiększenia Opola przeciwnika Opola. To jest, to jest niesamowita rzecz, jak w tym kierunku cała retoryka idzie. I myśmy tam na miejscu się przekonali, że faktycznie idąc tym tropem doprowadza się do pewnego rozdziału społeczeństwa. Ta samorządność jest niezachowana, dlatego że permanentnie oddzielany jest od każdej gminy, jest taka gmina Krasne, gdzie oddzielany jest po jednej wiosce. Co roku jedna wioska, co roku jedna wioska. Te gminy takie jak Tyczyn za chwilę po prostu nie będą istniały. Gmina Trzebownisko jest taką gminą wyjątkową, tak jak nasz Dobrzeń, która ma lotnisko, która ma swoją potężną, dużą strefę i dzięki temu tym zakusom się opiera. Ale chciałbym zwrócić uwagę na to, że ten topór wojenny został dziesięć lat temu wykopany i do tej pory tak to trwa. Takie jest przede wszystkim zdanie włodarzy, u których byliśmy.